Spotkanie medyczne w ramach Klubu Pacjenta zorganizowane przez Fundację Z Sercem do Pacjenta było pierwszym w tym roku. Tak jak poprzednie, odbyło się w auli pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Dzisiaj po raz kolejny będziemy się skupiać na profilaktyce chorób serca, ale nie tylko. Chcemy również nawiązywać do zdrowego stylu życia, do zdrowego odżywiania, stąd również dzisiaj jest z nami specjalistka z N F Z-u, która o tym właśnie odpowie. Głównie dzisiejszą naszą publicznością będzie młodzież Wieluńskiego pierwszego L O, ale spotkania Klubu Pacjenta są otwarte dla wszystkich. Na pewno będziemy organizować kolejne spotkanie, na pewno również w Wieluniu i poinformujemy o tym na pewno wcześniej.
Zgromadzona publiczność wysłuchała na tym spotkaniu między innymi medycznego wykładu kardiologa Tomasza Rosiaka z American Heart of Poland. Prelegent mówił o nowoczesnych sposobach monitorowania zdrowia i profilaktyki chorób serca. Warto wiedzieć, jak technologia zmienia leczenie i rehabilitację.
Medycyna zawsze nierozerwalnie była związana z nowo, nową technologią. Dzisiaj w dobie rozwoju przede wszystkim A I, sztucznej inteligencji i wielu, wielu innych możliwości mamy coraz większe metody leczenia. Będę dzisiaj mówił przede wszystkim o rzeczy, która mnie fascynuje, czyli o smartwatchach. E, okazuje się, że popularne smartwatche, często dostępne za bardzo niewielkie pieniądze, są w stanie uratować życie i to będę starał się przekazać, powiedzieć dla kogo, czy dla wszystkich i jak tego używać. Bardzo wielkim problemem społecznym w ostatnich latach jest udar mózgu. Udar mózgu bardzo często jest związany z migotaniem przedsionków. Migotanie przedsionków to jest taka specyficzna arytmia, która wiąże się z całkowicie niemiarową pracą serca i brakiem hemodynamicznego skurczu przedsionka. Krew nasza ma to do siebie, że jeżeli stoi, jeżeli nie płynie, to ma zdolność do wykrzepiania. Jeżeli w tych przedsionkach ta krew płynie bardzo wolno, a, a budowa anatomiczna przedsionka jest taka, że są tam takie kieszonki, łóżka, w których ta krew praktycznie stoi. W migotaniu przedsionków mogą tam tworzyć się w tych kieszonkach, łóżkach e, przedsionków skrzepliny. Gdy one się urwią, mogą doprowadzić do zatorowości obwodowej, w tym do udaru mózgu. No i okazuje się, że wykrycie tej arytmii za pomocą smartwatcha jest dosyć proste i e, proste, tanie, e, ekonomicznie uzasadnione.
W dalszej części spotkania była też prezentacja Justyny Wachowicz z Łódzkiego Oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia pod tytułem Talerz Zdrowia – Jedz świadomie, żyj zdrowo, poświęconej zasadom zdrowego odżywiania i roli diety w profilaktyce chorób cywilizacyjnych.
Coraz więcej nastolatków cierpi na nadwagę i otyłość. Jest to problem ogólnoświatowy, dlatego chcemy zwrócić uwagę, jak ważne są zdrowe nawyki. A dzisiaj będę mówić o roli śniadania, a także o zmniejszonej ilości cukru w naszym pożywieniu, gdyż jest wiele produktów, które udają zdrowe, a tak naprawdę zdrowe nie są.
Ja sam jako klient, jako konsument rzeczywiście czytam etykiety. Wszędzie jest cukier, dosłownie wszędzie. Czy to rzeczywiście tak powinno być?
No zdecydowanie nie powinno być. Jeżeli my idziemy do sklepu i widzimy, że nawet w chlebie jest cukier, to naprawdę jest...
Cukier. Nie mówiąc już o słodkich keczupach na przykład.
Dokładnie, jeżeli jedna łyżka keczupu to jest pół łyżeczki praktycznie cukru, no więc to naprawdę jest bardzo dużo, jest to bardzo niebezpieczne. Jest ten cukier ukryty pod wieloma nazwami, tak, bo to nas bawią, że to będzie sacharoza, czy to będzie sód jęczmienny, maltodekstroza. Bardzo wiele różnych nazw, musimy być czujni i obserwować i czytać te etykiety i się cały czas niestety dokształcać. Dlatego uważamy, że ważne jest, aby o tym mówić, mówić i edukować.
Poza wykładami na spotkaniu Klubu Pacjenta były też bezpłatne badania profilaktyczne, E K G, pomiary poziomu glukozy we krwi, ciśnienia tętniczego oraz analiza składu masy ciała na stoisku profilaktycznym Łódzkiego Oddziału Wojewódzkiego N F Z. Ponadto uczestnicy skorzystali również z wiedzy i praktycznych warsztatów edukacyjnych na stoiskach Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Wieluniu oraz Stowarzyszenia Po prostu Żyj. Tutaj mówiono między innymi o prawidłowym usuwaniu kleszczy, samobadaniu piersi i jąder przy użyciu fantomów oraz obliczaniu wskaźnika B M I. Wydarzenie odbyło się we współpracy z pierwszym liceum pod patronatem Ministerstwa Zdrowia, Rzecznika Praw Pacjenta, Narodowego Funduszu Zdrowia i Starosty Wieluńskiego. Dłuższa z niego relacja do zobaczenia u nas w temacie tygodnia zaraz po wydarzeniach.